Siema widzowie, dzisiaj jesteśmy z Antkiem, z Michałem.
Elo. Siema.
Nie, y, przepraszam, to jest Elo Elo X D D.
No to prawda.
A to jest Antek trzy dwa jeden.
To prawda.
Ha, ha, ha.
Patrzcie, pokażę wam magiczną sztuczkę, dzięki której zaraz zniknę.
Yy,
I patrz na mnie.
nic nie widzieliście, ale dobra.
Halo.
Yy,
Zaraz zniknę.
Halo.
jak to?
Zniknąłem!
Czekaj, ci nie ma na serwie? A nie, jest.
Tylko na innej krainie.
O, Antek, masz challenge. Jak masz y, stać się na te jajko?
E, e.
O nie.
No to ja muszę wyjść i wejść, niestety.
No nie, dobra, wyjdź i wejdź. O, Michał,
Dobra, niestety, niestety Antek musiał wyjść i wejść.
o, Michał, stać się na te jajko?
Pro- problemy techniczne, widzowie, rozumiecie to.
Dobra, jakie mam wyzwanie?
Ej.
Y, Stać się na te jajko?
Na te stację i na te też.
Okej. No to otwórz te kolorowe jajko. Jakie otworzy, to widzowie muszą zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
A tu musicie w tej chwili zrobić, widzowie.
No nie, kupiłem.
To jest, y, y, patrzcie widzowie, y, ten pet jest czerwony jak, jak przycisk subskrybuj.
Chłopaki, mam pewien alarm.
Jaki?
Serwer jest pełny.
A te, a ten jest szary jak przycisk subskrypcji po naciśnięciu.
No to prawda.
Właśnie. Y, zakładamy pety i otwieramy prezent. Huge cupcake.
A no przepraszam, serwer jest pełny.
Y, słuchajcie widzowie, musimy się przełączyć na inny serwer.
Tak, po problemy techniczne.
Yy, oczywiście to wytnę.
Mhm. Kurwa. Y, nic nie widzieliście widzowie. Y,
Ej, a mogę ja wejść i klikniecie na mnie?
dobra.
Chłopaki.
O,
Ej, nie mogę wejść na Pet Simulator.
problemy techniczne?
Ej, nie da się wejść.
Jak nie?
No pa! Pa! Na prezent. No, przepraszam widzowie,
No.
Ej, no to jest prywatne.
techniczne.
Czekaj, nie, Dicho. On mówił, że ma prywatny serwer.
Czy, Ej, co jest? Czy, czy będzie update w Pet Simulatorze?
Nie. Na pewno nie.
Ej, no, nie ma licznika.
No nie ma, nie ma. To skąd ty?
Jest piątek. A, a w sobotę raczej są update'y.
No, sobota jak już. Ale nie da się.
Ale Mati,
Wszystkie
Y,
Mati, idealny moment na, na, na wybranie update date'u. Ty, ty musisz mi to prze, przesłać, ja to zmontuję.
Dosłownie. Ej, y, widzowie, y, sorry, miał być taki fajny filmik, y, ale się nie uda.
Ej, nawet nie musisz tego mów- mówić, bo, by, bo bym to wyciął.
Y,
widzowie, problemy techniczne, da, nie da się wejść na serwer.
ale czekaj.
Właśnie to jest dziwne. Się nie da wejść na żadny serwer.
No.
Naprawdę?
Y, dobra, widzo- widzowie, y, kolejny odcinek o osiemnastej.
Tak.
Widzimy się o osiemnastej, pa.